Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w mojej kolejnej misji z cyklu gry Payday dwa. Moi drodzy, kolejna misja, tym razem Cook Off. Misja ta, wbrew pozorom, jest to prawda misją, której, której będziemy gotować, ale na pewno nie w taki sposób, jaki pewnie sobie to wyobrażacie. Jeśli ktoś już z was robił tą misję, doskonale już wie, na czym ona polega. Jeśli ktoś nie robił, to od razu wam tłumaczę, że misja będzie rozgrywała się na terenie pewnego domku, bardzo małego domku, w którym gotujemy, ale gotujemy, moi drodzy, metę, tak? Czyli musimy tam włożyć odpowiednie składniki. Jeśli te składniki włożymy, pakujemy sobie ugotowaną metę i możemy opuszczać teren, kierować się do escape'a. Moi drodzy, misja ta jest dość nietypowa, ponieważ nie jest wyraźny, sprecyzowany cel, że mamy zrobić na przykład trzy czy cztery mety, tylko ilość tych met jest uzależniona od tego, jak długo chcemy gotować. Czyli możemy gotować trzy, cztery, mamy escape'a, możemy na escape'a się kierować. Natomiast może się też zdarzyć, że będziemy mieli tej mety o wiele więcej. Jeśli załączymy flarę i wezwiemy, że tak powiem, osobę, która nam tą metę dodatkową podrzuci i w tych pojemnikach ją będziemy mogli gotować. W zależności od tego, jak długo będziemy grać, to w takiej, w takiej ilości będziemy mieli naszą, naszego expa, nasze, nasze pieniążki. Czym więcej paczek zrobimy, tym większy exp, tym więcej jest pieniędzy. Ja oczywiście tą misję, którą wykonujemy, wykonuję wam, pokazuję wam demonstracyjnie, czyli po prostu gotujemy najmniej tyle, ile można. Jeśli już te paczki zbierzemy, tak, to metę zrobimy, metę zbierzemy, będziemy mieli możliwość escape'a, to my się na tego escape'a kierujemy. Jeśli chodzi o zespół, w którym gramy, gramy w zespole trzyosobowym z graczem Hutu, który już niejednokrotnie gościł na moim kanale, jest wam, jest wam doskonale znany. Natomiast nowy gracz, który do nas dołączył, to jest gracz Kamyk, który będzie nam dodatkowo w naszej misji pomagał. Jeśli chodzi o misję, ustawiłem sobie na prywatną, ponieważ tam bardzo łatwo można popełnić błąd, można wysadzić wszystko, tak? Także nie bierzemy sobie jakichś tam randomowych graczy, którzy mogą nam coś schrzanić. Tylko gramy w zespole w komunikacji, a dodatkowo będzie nam pomagał bot. Także moi drodzy, rozpoczynamy sobie misję, przygotowuję sobie, przygotowujemy sobie odpowiedni ekwipunek, tak? Najlepiej jeśli gramy drużynowo, to żeby co najmniej jedna osoba miała apteczkę, jedna apteczkę, druga amunicję. No i oczywiście jeśli wszystko mamy, to możemy rozpoczynać. Klikamy sobie gotowy, przewijamy sobie misję i łączymy się z graczami. Dobra, Hutu Kamyk, jesteście tam? Jesteście, tak?
Jesteśmy, siemanko.
Siemanko, siemanko.
Jestem, jestem.
To co, rozpoczynamy. Moi drodzy, misja, tak jak wam wspomniałem, ma miejsce na terenie domku.
No, czemu nam się to nie otwiera? O, otwiera się. Troszkę musiałem użyć tych pocisków na otwarcie tego zamka. Misja ma miejsce na terenie domków. Pierwszą rzeczą, którą powinniśmy zrobić, zanim będziemy mieli jeszcze dodatkowo w assault, tak, zanim przyjdą, przyjdzie nam policja, warto sobie, moi drodzy, poszukać na terenie misji palet drewnianych.
Stawiam amunicję.
Palet drewnianych, te palety drewniane, które sobie znajdziemy, możemy wykorzystać do blokowania okien, tak? Czyli jeśli my będziemy tą metę gotować, oni nam będą wchodzić, warto sobie wskoczyć na górę, zobaczyć, gdzie, jakie okna w, powinniśmy, najlepiej powinniśmy zabezpieczyć. No i oczywiście te okna zabezpieczamy. Z tym tylko, że pamiętajmy, że po pewnym czasie i tak oni nam te drewniane okna zniszczą, ponieważ wcześniej czy później będziemy mieli taką sytuację, że, że oni nam będą próbowali wejść oknami, tak? W związku z tym i tak będziemy się musieli bronić, tego będziemy się, się musieli bronić. Jeśli już nam zniszczą te drewniane palety, nie jesteśmy w stanie po raz kolejny już tych palet założyć. Jeśli chodzi o Dallasa, dobrze jest, jeśli bot, jeśli gramy z botem, bot grał z nami. W międzyczasie tutaj sobie już przygotowujemy do gotowania, tak? Jeśli mamy już składniki pozbierane, to czekamy na informacje, które nam przekazuje, przekazuje Bane. Teraz tak, cel misji jest wam już znany. Już wam powiedziałem, jak, to, jak wygląda cel misji, jeśli chodzi o realizację, czyli naszym celem jest w tym momencie jest w tym momencie gotowanie składników. Natomiast jeśli chodzi o realizację tego celu, już jest troszkę sprawa trudniejsza, ponieważ Bane, który nam przekazuje informacje, nie przekazuje nam informacji pozytywnych, yy, konkretnych, nie przekazuje nam informacji pewnych, konkretnych, tylko po prostu informuje nas, że na przykład mamy wrzucić ten składnik, ale jest pewny tam na pięćdziesiąt procent, na siedemdziesiąt procent, także czasem może nam przekazać błędną informację. W przeciwieństwie do misji Hotline Miami, którą prezentowałem wam już na kanale, tam mieliśmy stały układ, czyli musieliśmy włożyć muriatic acid, musieliśmy włożyć caustic soda i na samym końcu musieliśmy włożyć hydrogen chloride i w tym momencie nam się meta zrobiła. Ile razy byśmy nie restartowali tą misję, zawsze mamy ten sam układ wkładania tej mety. Natomiast, moi drodzy, w przypadku tej misji jest zupełnie inaczej. To znaczy metę musimy włożyć zgodnie z tym, co przekazuje nam Bane. Jeśli on nie jest pewny, czasem warto poczekać, aż się upewni, jeśli chodzi o, o ten składnik. Dopiero w momencie, kiedy się upewni, dopiero tą metę możemy, możemy wkładać. To wymaga troszkę znajomości języka angielskiego. Gdzieś mi tu chycił taser, nie widzę go. Gdzie on jest? O, jest.
Był na dole. Wymaga to troszkę znajomości języka angielskiego, tak żebyśmy wiedzieli, jak, co on do nas mówi.
Buldożera słyszałem.
Natomiast wystarczy nauczyć się kilku, że tak powiem, informacji. Nauczyć się kilku informacji, które nam już bez problemu pozwolą zrozumieć, jaki jest system wykonywania tej misji. Moi drodzy, R P G, to już Wam niejednokrotnie mówiłem, jest bardzo dobrym rozwiązaniem na buldożery. Oczywiście alternatywnie można wykorzystać też do tego jakieś tam inne bronie. Osobiście Hutu na przykład korzysta z broni Akimbo, bo on głównie gra pod dodge'a, czyli pod taki sposób, że dzięki odpowiednim skillom może omijać kule, jeśli cały czas jest w ruchu, biega, omijać kule, które do niego docierają. Cała misja generalnie opiera się na tym samym. Przez całą misję, którą będziemy grać, jesteśmy w małym domku, musimy się słonić i musimy, moi drodzy, wkładać składniki. Te składniki musimy po prostu robić tak, żebyśmy mogli skutecznie zrealizować tworzenie, tworzenie naszej mety. Jeśli pomylimy się składnik, o, w kwestii składnika, czyli na przykład damy inny składnik niż mówi Bane, albo pomylimy się w, do miejsca, gdzie, gdzie ten Bane w, albo co do składnika się pomylimy, tak? Bo możemy się pomylić, na, jeśli chodzi o, o miejsce, gdzie wkładamy, a możemy się też się pomylić, że włożymy składniki w nieodpowiedniej kolejności, to w tym i w tym przypadku misja zakończy się naszą porażką.
Snajperzy.
Będziemy mieli tam kilka sekund na ucieczkę, jeśli mamy escape'a, nie mamy, nie mamy szans na to, żeby uciec. Oprócz nalotów bardzo dużej ilości naszych przeciwników, dodatkowo będą nas, powiem wam, atakować snajperzy. Będą nas atakować snajperzy i czy jesteśmy na dole, czy jesteśmy na górze, my będziemy cały czas narażeni na ich strzał. Teraz widzicie, oni się lubią chować w krzakach. Jeszcze przy poziomie trudności overkill nie ma takiego wielkiego problemu, natomiast już przy poziomie Dead Wish jest o wiele, o wiele trudniej. Zwykle jeden strzał snajpera już powoduje naszą śmierć, także <clears throat> no musimy po prostu na
Kapitan.
Lecicie go zabić?
to uważać. Kogo?
Kapitana.
Aha, kapitana. To co, słuchaj, lecimy od razu do tego kapitana?
Nie wiem, jak chcesz.
Lepiej tak.
Jest on? Chodź, lecimy od razu, nie będziemy kombinować. Tylko że mam trzy, nie przeładowałem sobie, ale może jakoś dam radę. Gdzie ten kapitan w ogóle?
Dopiero idzie. Z drugiej strony tam.
Tak, widzę go. Dobra, musiałbyś, musielibyście go wziąć na siebie, tam od drugiej
Idą.
Tego biorę.
strony.
Z tyłu.
Dawaj, dawaj.
Dobra, próbuję, próbuję, przeładowuję.
Czekaj. Dobra.
Kilku padło. Nie mam, nie mam już, nie mam już strzałów.
Już po sprawie mniej więcej.
Zszedł ten kapitan, zszedł, tak?
Tak, gdzieś już sobie.
A zabić go nie można?
Jeszcze kilku.
On ucieka zawsze, jak zabierz prawie życie.
On powinien uciec. No, także już kapitana będziemy mieli z głowy, już nie będziemy się musieli później martwić o kapitana. Ale widzę, że coś tam was obili lekko.
O, lekko to mało powiedziane.
E, Hutu, mógłbyś mi tego snajpera ściągnąć, bo mi gdzieś tam snajper chyta.
O.
Dobra. E, aha, to jeszcze był buldożer. Nie mam jak go zabić, nie mam R P G. Dobra, muszę podlecieć bliżej. Tam tarczę wypadało, żebyście ściągnęli. Jeszcze jedną tarczę macie z tyłu.
Uwaga na snajpera.
I snajper, dobra, okej.
Gdzie ty jesteś?
To już biegam do środka. Eee... Kamyk, niepotrzebnie nam poleciałeś, wiesz?
No wiem, myślałam, że tutaj
Poczekaj, sobie wezmę tylko apteczkę.
Lala.
Spróbuję ci pomóc na szybko. Dobra, wstawaj i lecimy do środka, do budynku. Zawołaj, zawołaj naszego bota, zawołaj naszego bota, żeby on nie padł.
Ała, tu na górze, co? Shieldy.
Dobra, wołam naszego bota. Słuchaj, dalej mamy kapitana.
E, weź postaw moją.
Czemu mamy kapitana, Hutu? Dalej mam informację o kapitanie.
Bo go nie zabiliśmy.
Ale on ucieka zawsze. Zaraz.
Aha, bo jedna tarcza tam została.
Bo to nie trzeba wszystkich tarcz dobić przy okazji.
Tak, wszystkie tarcze trzeba tam zabić. E, weź połóż e, apteczkę.
Bo coś tu jest nie w porządku, już powinniśmy kapitana nie mieć. A już ci kładę apteczkę.
Nie, bo jedna tarcza tam została. Dzięki.
Idę po nią.
Co, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Trochę go zabiłem tę tarczę.
Idę je zabić. O, snajper. Dobra.
Co? Aha, Cloaker, Cloaker mnie chycił do drugiej strony.
Dobra. Tarczy już nie ma coś.
Cloaker mnie chycił do drugiej strony. Dallas jest koło mnie, ale Dallas mi chyba niewiele w tym momencie pomoże. Dobrze. O, w takim razie wracamy się na budynek.
I dobiliście go, czy nie?
Tu nas sporo tarcz widzę wjechało. Jeszcze mi gdzieś taser złapał. Dobra, puścił. Wołamy naszego Dallasa. No i co z tym kapitanem w końcu?
Zabiłem wszystkie tarcze.
Bo jedna tarcza.
Tam nikogo nie ma.
No to ja nie wiem.
To czemu nam nie, nie minął, nie minął ten asalt?
Nie wiem, może się zepsuło.
Chyba że te tarcze się jakoś rozdzieliły. Nie wiem, bo to jeszcze mam jedną tarczę, ale to jest raczej ta tarcza bieżąca, która nam wchodzi.
Nie wiem.
Spróbuję docisnąć jeszcze. No coś jest ewidentnie nie w porządku, że cały czas mamy... Cały czas mamy kapitana.
Próbuję nam załatwić drugiego bota.
Do tej pory ile mamy paczek? Mamy dwie paczki, nie?
Co?
Czekaj, tego zostaw, tego tu zostaw.
No i tak jak widzicie, tak jak wam mówiłem na samym początku, jeśli chodzi o, o te deski, no niestety oni nam je niszczą. Jeśli nam je zniszczą, nie jesteśmy w stanie, nawet jeśli mamy jakieś dodatkowe, nie jesteśmy w stanie już ich naprawić. Po prostu okno jest zniszczone, więc y, można, moi drodzy, sobie na samym początku te deski założyć, a można też wykorzystać te deski już na sam koniec, tak? Czyli jeśli będziemy mieli końcówkę, to w tym momencie sobie y, deski bierzemy i deski zakładamy, to nam przy końcówce może nam pomóc w tym, że, że będzie nam łatwiej po prostu rozegrać tę misję do końca, szczególnie jeśli na przykład mamy tarczę i nie chcemy tych tarcz niszczyć, tak?
Dobra, zepsuty jest.
Chcemy wykonać escape już bez niszczenia, bez niszczenia tych tarcz. Pamiętajmy jednak, że w przypadku tarcz tam jest taka zasada, że jeśli mamy tarczę, to z tego co pamiętam, przeciwnicy nasi są silniejsi chyba o dwadzieścia procent, a dodatkowo asalt się nigdy nie skończy, tak? Czyli nigdy nie będziemy mieć tej przerwy między na, nalotem naszych, naszych przeciwników z policji, z F B I.
Dobra, będziemy mieć wana zaraz.
Dobra, to ja sobie w takim razie jeszcze włożę... Zabiorę sobie jeszcze dodatkową amunicję. Czyli my już nie gotujemy Hutu, tak?
Znaczy... Zaraz powinien być van.
Wiesz co, myślę, że nie. Myślę, że już nie gotuj, bo będziemy musieli wziąć później kolejne. Trzy mamy, także akurat trzy byśmy zabrali. Ewakuujemy się. Chyba że chcesz jeszcze robić kolejne.
Ugotuję sobie, znaczy... Jak nie zdążę, to nie zdążę.
No bo to będziemy musieli później czekać na kolejny przyjazd, no to jest bez sensu.
E, za ile będziemy mieli e, escape'a?
Niedługo będzie.
Ale dokładnie nie mówił, nie? Jaki czas?
Mówił chyba, że minuta albo dwie. Dobra, jest już. Można dawać.
Mamy, mamy escape, dobra. Trzy mety musimy zabezpieczyć, żeby wykonać misję, także już lecę z jedną. Aha, Cloaker. Cloaker, Cloaker koło mnie.
O, mnie też gonił chyba. Nawet nie wiem, czy tam jest.
Okej, możemy działać.
O.
Dawaj, dawaj.
Jedna, druga i jeszcze kamyk.
O rany. Gdzie tutaj jest wyjście?
Sobie może postawię tutaj apteczkę dodatkową.
Dawaj, dawaj, szybko.
Okej, lecisz, lecisz.
Jestem.
No to działamy.
Co mam tutaj to podłożyć do tego?
Wrzucaj, wrzucaj, wrzucaj do furgonetki, do furgonetki wrzucasz.
Aj, co ja zrobiłem?
O panie kochany.
<laughs> O Boże.
Chociaż spadłbyś na dół teraz. Aha.
Ej, wyrzuć, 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 odwróć się do tyłu i wyrzuć w tył. Dobra.
Dobra. To już my ci nie pomożemy z takiej odległości.
Nie no, weźcie paczkę.
Tylko na teraz tą paczkę zabierają Hutu.
Myślałem, że w jakiejś misji było tak, że trzeba
Buldożer.
Dobra, można lecieć.
było na takie coś właśnie paczkę rzucić.
Y, a ty miałeś jeszcze jedną?
Nie.
To jak, jak ci się to udało?
Dobra, uciekajcie, uciekajcie.
No trzy są paczki.
Aha, bo trzy mieliśmy, dobra. Bo tam, tam to była czwarta paczka, tak? Którą rzucił kamyk. Czy ją, czy ją wziąłeś?
Nie. Trzecia. Ja czwartej nie zrobiłem.
Czyli to wziąłeś tą paczkę trzecią od niego.
Tak, wziąłem.
Dobra. No to dlatego nam się udało wykonać tego escape'a. Także moi drodzy, to była, to była misja Cook Off, tak? Misję można robić tylko na głośno. E, pamiętajmy, żeby nie popełnić tego błędu, czyli ja, i jazdy e, tym, że tak powiem, tą liną. E, ta lina jest nam tak naprawdę do niczego niepotrzebna, a skutek tylko, jak widzieliście, jest taki, że osoba, która się tam dostaje na dach, no już nie jest w stanie tak naprawdę, nie jesteśmy w stanie jej pomóc. No, w sumie bylibyśmy w stanie jej pomóc, ale musielibyśmy wejść do środka, do budynku, ewentualnie reanimować na odległość, tak? Natomiast bez skilla um, Inspire, które pozwala nam na reanimację na odległość postaci, wjazd tam liną w celu pomocy, jeśli nie mamy jeszcze, chyba że mamy skilla na mniejsze obrażenia na jeździe na linię, to wtedy ewentualnie można próbować, natomiast bez tego skilla tak naprawdę już nie ma szans pomóc. Także moi drodzy, to by było, to było na tyle, jeśli chodzi o misję Cook Off. Misję można wykonać tylko i wyłącznie na głośno, tej misji nie można wykonać na cicho. Także dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i moi drodzy, zapraszam was do kolejnych z cyklu gry Payday dwa. Także trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!